No witam ogółem jeszcze raz. Sklepu oczywiście nie znalazłem otwartego żadnego. Ale chuj tam. Musiałem stację dymać. Na Shellu byłem. Zaopatrzenie zrobić. Świąteczne. Teraz co? Wypierdzielam do chałupy. Bo coś śnieg mi napieprza po oku. Jednym i drugim. Jeszcze kurwa ciśnienie mam. Muszę szybko zapieprzać, bo jeszcze nie zdążę. Będzie pod siebie robione. Świąteczna będzie niespodzianka. Już w sumie niedaleko, to tam jakoś się da radę. To ten. Jeszcze raz tam. W sumie wczoraj chyba składałem życzenia, ale to tam dupa jeszcze raz tam na wesołych świąt i nara.